Podziwiam, podziwiam niezmiennej miłości czyn. Zdumiewa mnie łaska, co tyle zgładziła win. Przejmuje mnie trwoga, gdy pomnę, że Jezus zmarł. Jak za mnie grzesznika wycierpiał okropność kar. O wielki jest to cud, że Jezus kocha mnie, że w świecie dla mnie żył i życie oddał swe. O wielki jest to cud, że Jezus kocha mnie, że w świecie dla mnie żył i życie oddał swe. Wielki jest to cud. Podziwiam, że Jezus wspaniały odłożył strój, że ujął się za mną i upór pokonał mój. O, widzę wyraźnie tej wielkiej miłości ślad. Wybawia mnie z grzechu, ozdabia pięknością szat. O, wielki jest to cud, że Jezus kocha mnie, że w świecie dla mnie żył i życie oddał swe. O, wielki jest to cud, że Jezus kocha mnie, że w świecie dla mnie żył i życie oddał swe. Wielki jest to cud. Podziwiam te dłonie zbroczone najświętszą krwią. Na wieki już obraz ten wryty jest w duszę mą. On tylko mą chlubą i w życiu mym będzie lśnił, aż ujrzę go w chwale i wiecznie z nim będę żył. O wielki jest to cud, że Jezus kocha mnie, że w świecie dla mnie żył i życie oddał swe. O wielki jest to cud, że Jezus kocha mnie, że w świecie dla mnie żył i życie oddał swe. Wielki jest to cud.
Kochani, kiedy Jezus odchodził do nieba, powiedział taką rzecz do apostołów, oczywiście, żeby głosili Ewangelię. I powiedział takie słowa: kto uwierzy i da, da się ochrzcić, ten będzie zbawiony. Moje pytanie dzisiaj do was, czy kiedy was chrzczono, możecie powiedzieć, że uwierzyliście wtedy? Czy kiedy was chrzczono, odbyliście pokutę, pokutę z tego swojego życia doczesnego? Dużo religii mamy dzisiaj, religii, powtarzam, niewiary. Pan Jezus powiedział, że kiedy wróci na ziemię, czy zastanie wiarę na ziemi? Religii zapewne zastanie dużo, natomiast czy wiarę zastanie? Nasza wiara powinna się opierać na Słowie Bożym. Dlatego namawiamy was dzisiaj. Zacznijcie czytać Ewangelię, zacznijcie czytać Pismo Święte, aby dowiedzieć się, czego oczekuje od was Bóg. Jak należy Go chwalić, wielbić, jak należy się zwracać do Niego, jak On sobie tego życzy. Bo w wielu kościołach naprawdę jest dużo rozbieżności. Bóg jest żywy, Bóg działa w życiu, w moim życiu bardzo mocno działał i działa. Wielkie rzeczy wczynił w moim życiu, wielkie i małe, ale ten Bóg jest żywy, ciągle jest żywy. Odpowiada na moje pytania przez ludzi, przez Słowo Boże, a nawet w duchu. Jest to, są to sytuacje bardzo często potwierdzone przez Boga, przez ludzi. Namawiamy was do tego, żeby poznać tego Boga, bo kiedy wyznajemy Boga w taki sposób, jaki On sobie tego nie życzy, Bóg najczęściej nam się nie objawi. Nie objawi nam się ani w mocy uzdrowienia, bo On uzdrawia do dzisiaj, ani w żaden inny sposób. Bóg jest Bogiem zaopatrzenia. Jedno z imion Boga to jest El Shaddai, to jest Bóg zaopatrzenia. Zostałem zaopatrzony w swoim życiu przez Boga. Wiele razy dużo rzeczy materialnych do mnie przyszło, po prostu przyszło. I to były też odpowiedzi na modlitwy. Dziękuję Mu za to, uwielbiam Go za to, wywyższam Go za to. Bóg jest żywy, wielki i potężny. Szukajcie Boga w swoim życiu. Można Go znaleźć w Słowie Bożym, w którym się objawił. Zachęcamy was, poznajcie Boga, w którego wierzycie.
Babcia, wiesz, gdzie pojechałem? Pojechałem tam do następnego sklepu. Mogę tam ja
Wszystko, Panie, Ciebie chwali, ptaki, kwiaty, wicher, woda, bo Ty wszystko masz w opiece, wszystko Tobie się podobać chce. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam. Ożywiłeś moje serce, rozerwałeś kamień pychy, z głębi swej miłości dałeś poznać, dokąd wiodą drogi Twe. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam. Zapominam, co jest za mną, pragnę tego, co przede mną. Zmierzam do nagrody wiecznej, którą sam przygotowałeś mi. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam. Panie, jestem Twoim dzieckiem, ukochałeś mnie nad życie, mocną ręką mnie prowadzisz, błogosławisz mi sowicie sam. Kochani, nie bójcie się rozmawiać. Tutaj bracia, siostry chodzą z ulotkami. Te ulotki nie namawiają do jakiegokolwiek uczestnictwa w kościele. Tam jest kilka pytań, nad którymi można się zastanowić. To pytania, które mogą zmienić twoje życie. Zachęcamy was. Możemy rozmawiać, możemy, możecie pytać o wiele rzeczy, jeżeli może macie pytania. Możemy się pomodlić o kogoś, jeżeli ktoś ma taką wolę. Nie bójcie się rozmawiać, nie bójcie się czytać.